Witam! Zapraszam na odcinek Jak wyglądają groby aktorów serialu Czterej Pancerni i Pies. Wiesław Gołas, urodzony w październiku tysiąc dziewięćset trzydziestego w Kielcach. Aktor teatralny, filmowy i kabaretowy, wykonawca piosenki aktorskiej. Jego ojciec Teofil był ogniomistrzem. Po klęsce kampanii wrześniowej ukrywał się. Ostatecznie został schwytany przez Niemców i zginął na Majdanku. Przed wybuchem drugiej wojny światowej Wiesław Gołas uczęszczał do szkoły powszechnej na kieleckim Baranówku, a następnie do gimnazjum imienia Jana Śniadeckiego. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim wstąpił do Szarych Szeregów. Debiutował w filmach Pokolenie i Szkicach węglem. Po wojnie studiował w Warszawskiej Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej, kierowanej przez Aleksandra Zelwerowicza. Studia ukończył w pięćdziesiątym czwartym roku. Debiutował w Teatrze Dolnośląskim w Jeleniej Górze. W dwa tysiące ósmym miał zawał mięśnia sercowego. Z kolei w październiku dwa tysiące dwudziestego i we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego przeszedł udary mózgu, wskutek których zmarł. czternastego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego został pochowany w grobie rodzinnym na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie. Roman Wilhelmi, urodzony w czerwcu tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego w Poznaniu. Aktor teatralny i filmowy, jeden z najwybitniejszych polskich aktorów w historii. Urodził się w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym jako najstarszy syn Zdzisława i Stefanii Wilhelmich. Miał dwóch młodszych braci, Eugeniusza i Adama. W dzieciństwie został przeniesiony przez rodziców za niesforne zachowanie do szkoły podstawowej z internatem Kolegium Kujawskiego Księży Salezjanów w Aleksandrowie Kujawskim. Właśnie tam wystąpił w swojej pierwszej sztuce i odkrył zamiłowanie do aktorstwa. Grane przez niego postacie były charakterystyczne, co w dużej mierze należy przypisywać jego osobowości. Prezentował aktorstwo w różnych gatunkach filmowych, od debiutanckiego kina historycznego przez dramat. Aktor zmarł na raka wątroby trzeciego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku w Warszawie. Został pochowany na cmentarzu Wilanowskim w Warszawie. Miał pięćdziesiąt pięć lat. Barbara Krafftówna, urodzona w grudniu tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego w Warszawie. Aktorka teatralna i filmowa, artystka kabaretowa i piosenkarka. Jej ojciec był naczelnym architektem w Łucku, matka nie pracowała zawodowo, prowadziła dom. Barbara była najmłodsza z czworga rodzeństwa, miała dwóch przyrodnich braci i siostrę. Po śmierci ojca i po wybuchu drugiej wojny światowej wyjechała wraz z matką do Warszawy, uciekając z Wołynia przed Sowietami. Od wczesnych lat wykazywała zainteresowania aktorskie. W październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku trafiła do szpitala z powodu złamania nogi, po czym przeprowadziła się do domu artystów weteranów scen polskich w Skolimowie, gdzie zmarła dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Została pochowana w Alei Zasłużonych Cmentarza Wojskowego na Powązkach w Warszawie.
Franciszek Pieczka, urodzony w styczniu tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego w Godowie. Aktor teatralny, filmowy i dubbingowy. Kawaler Orderu Orła Białego. Urodził się i wychowywał w Godowie, wsi położonej w powiecie wodzisławskim na Górnym Śląsku. Był synem Walerii i Franciszka, który brał udział w powstaniach śląskich. Był najmłodszy z sześciorga rodzeństwa. Aktor przed wybuchem drugiej wojny światowej był organistą w miejscowym kościele. Pracował na roli i wypasał krowy. Debiutował w Teatrze Dolnośląskim w Jeleniej Górze. W filmie debiutował jako Niemiec na patrolu w filmie Andrzeja Wajdy Pokolenie. W dwa tysiące ósmym otrzymał tytuł profesora sztuk teatralnych. Aktor zmarł dwudziestego trzeciego września dwa tysiące dwudziestego drugiego w Warszawie. dwudziestego dziewiątego września po mszy świętej w kościele Najświętszego Serca Pana Jezusa w Warszawie został pochowany w grobie rodzinnym na cmentarzu w Aleksandrowie. Uroczystości miały charakter państwowy. Na cmentarzu w Aleksandrowie pożegnali wielkiego aktora Franciszka Pieczkę doktor Józef Musioł, prezes Towarzystwa Przyjaciół Śląska w Warszawie, a także wielu aktorów. Tadeusz Kalinowski, urodzony w czerwcu tysiąc dziewięćset piętnastego w Leibniz, piosenkarz i aktor. Urodził się w Austrii, uczęszczał do Konserwatorium Krakowskiego. Występował też jako piosenkarz, brał udział w kampanii wrześniowej w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym. Drugą wojnę światową spędził w Krakowie i Warszawie, uczestnicząc w konspiracyjnych koncertach. Uczył się w studium dramatycznym przy Teatrze imienia Wyspiańskiego w Katowicach, grając tam również epizodyczne role. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym zdał egzamin eksternistyczny. Tadeusz Kalinowski zmarł w następstwie zawału dwudziestego drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku podczas przebywania na urlopie. Miał zaledwie pięćdziesiąt cztery lata. Wiesław Michnikowski, urodzony w czerwcu tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego w Warszawie. Aktor teatralny i filmowy, wykonawca piosenki aktorskiej, artysta kabaretowy. Poza teatrem popularność przyniosły mu występy estradowe, filmowe i telewizyjne. Był jedną z gwiazd telewizyjnego kabaretu Starszych Panów, kabaretu Dudek oraz radiowego Podwieczorku przy mikrofonie. Do najbardziej znanych ról filmowych Michnikowskiego zalicza się postać jej ekscelencji w Seksmisji Juliusza Machulskiego. Wiesław Michnikowski zmarł dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące siedemnastego w Warszawie. piątego października urna z prochami aktora została złożona do grobu rodzinnego na cmentarzu Powązkowskim. Miał dziewięćdziesiąt pięć lat.
Aleksandr Bielawski, urodzony w maju tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego w Moskwie, rosyjski aktor, kilkakrotnie wystąpił w polskich filmach fabularnych i serialach. W swoim dorobku ma ponad sześćdziesiąt ról filmowych. Z wykształcenia był geologiem, studia z tej dziedziny ukończył w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym. Podczas pobytu w Polsce i kręcenia filmu Przerwany lot nauczył się dobrze języka polskiego, co sprawiało, że potem wielokrotnie występował w polskich filmach.
ósmego września dwa tysiące dwunastego jego ciało zostało znalezione na moskiewskiej ulicy. Prawdopodobnie aktor, którego poważna choroba zmusiła wtedy do wycofania się z życia zawodowego, odebrał sobie życie. Według śledczych Aleksandr wspiął się na piąte piętro domu, chociaż sam on mieszkał na trzecim, i skoczył. Urna z jego prochami została pochowana w grobie rodzinnym na cmentarzu Kuźmińskim. Miał osiemdziesiąt lat.
Witold Pyrkosz, urodzony w grudniu tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego w Krasnymstawie, aktor teatralny, filmowy i dubbingowy. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym ukończył Państwową Wyższą Szkołę Aktorską w Krakowie. Rok później zadebiutował w teatrze imienia Stefana Żeromskiego w Kielcach w sztuce Lekkomyślna siostra w reżyserii Tadeusza Kubalskiego, gdzie wcielił się w rolę Janka Topolskiego. W Kielcach zagrał jeszcze w zbiegach reżyserowanych przez Tadeusza Byrskiego.
Witold Pyrkosz zmarł dwudziestego drugiego kwietnia dwa tysiące siedemnastego w Warszawie w wieku dziewięćdziesięciu lat wskutek udaru, który nastąpił w wyniku komplikacji po zapaleniu płuc. Urna z jego prochami spoczęła na miejscowym cmentarzu w Górze Kalwarii.
Tomasz Zaliwski, urodzony w grudniu tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego w Rudzieńcu, aktor teatralny, filmowy i radiowy. Miał dwoje rodzeństwa, siostrę Marię i brata Piotra. Przerwał studia na Uniwersytecie Poznańskim i przeniósł się na studia aktorskie w Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej w Warszawie, które ukończył w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku. Swój debiut teatralny miał rok później.
W dwa tysiące trzecim Zaliwski dowiedział się, że choruje na nowotwór. Przez trzy kolejne lata walczył o życie z chorobą. Aktor zmarł trzynastego lipca dwa tysiące szóstego w Warszawie. Pochowany został w Warszawie na cmentarzu w Pyrach. Miał siedemdziesiąt sześć lat.
Stanisław Jasiukiewicz, urodzony w maju tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego w Postawach. Aktor teatralny, filmowy i telewizyjny. Brał udział w kampanii wrześniowej, a podczas okupacji działał w A K. Zesłany do Kaługi. Po wojnie studiował na Wydziale Sztuk Pięknych Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu. Studia aktorskie ukończył w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym na P W S T w Warszawie z siedzibą w Łodzi. Był aktorem teatralnym we Wrocławiu, a następnie w Teatrze Polskim w Warszawie. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym wystąpił jako Zenon Ziembiewicz w adaptacji Granicy Zofii Nałkowskiej.
Wybitny aktor chorował na raka trzustki. Choroba ta przyczyniła się do jego śmierci dwudziestego siódmego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego. Został pochowany na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie. Zmarł w bardzo młodym wieku. Miał zaledwie pięćdziesiąt dwa lata.
Jerzy Turek, urodzony w styczniu tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego w Tchórzowej. Aktor teatralny, filmowy i telewizyjny. Występował także w kabarecie Owca u Jerzego Dobrowolskiego. W dwa tysiące dziesiątym prezydent R P pośmiertnie odznaczył artystę Krzyżem Oficerskim Orderu Odrodzenia Polski za wybitne zasługi dla kultury polskiej i za osiągnięcia w pracy artystycznej.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim zdarł gardło, na strunach głosowych pojawiły się polipy i musiał poddać się operacji wycięcia migdałków. Zmarł czternastego lutego dwa tysiące dziesiątego w wieku siedemdziesięciu sześciu lat na białaczkę. Został pochowany dwudziestego drugiego lutego w Kobyłce koło Warszawy.
Szarik z rosyjskiego Kuleczka. Rolę Szarika odtwarzały trzy różne psy tej samej rasy. Najczęściej był to Trymer, pies milicyjny, który oblał egzamin z tropienia i miał być wycofany ze służby ze względu na niskie wskaźniki agresji. Ale na planie filmowym był genialny. Inne to Szpik i Atak. Ten ostatni był silnym i pobudliwym psem i nadawał się do scen wymagających wysiłku i kondycji. Dziś Trymer stoi wypchany w jednostce szkolenia psów policyjnych w Sułkowicach.
Jeśli odcinek Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, aby być na bieżąco. No i zapraszam do części pierwszej z tej serii. Link do niej zostawiam na końcu tego materiału.